Witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dziś nagrywam sobie odcinek z stadionu Barcelony. Zapraszam.
Gabryś, a ty wiesz, suncie się trochę. Ty wiesz, Gabryś.
Teraz jest muzeum, tutaj są puchary. Tak to wygląda. Kilka Messi zostawił rzeczy. Tutaj są puchary świata. Tak to teraz wygląda tu. A tutaj są puchary. Chciałem znaleźć puchary z tego roku. Tak tutaj to wygląda. O, wyjazdowe stroje. Coś tam się zmieniły, ale niedużo. dwa tysiące dziewięć, tutaj lecą już trzynaście, dziewięć, czternasty rok, szesnasty, piętnasty, siedemnasty, osiemnasty, osiemnasty, dwudziesty pierwszy ich rok. I to jest chyba ten puchar. Tata. Koszulka. Koszulka, to jest koszulka. Poczekaj, koszulka, nie wiadomo kogo. Wygląda Stadion Narodowy. Tam jest rozbierane na tego już tak. Przepięknie. Teraz macie kilka tutaj zdjęć. Tak to wygląda.
Chodźcie, zgarniemy. Dziewczyny, czekaj. Dziewczyny, czekaj, porobimy tylko.
Zamknięte, a tam leży mój list. Nie widać go. Myślę, że go znajdę.